Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii, programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, dałem ciała to totalnie. Miałem Wam zrobić odcinek o tym, jak wysięg freza, to ile go wysuniemy z oprawki, wpływa na jego sztywność w trakcie obróbki i pomyślałem, dam takie parametry, żeby on na pewno tego nie przeżył. I wiecie co? On przeżył. Więc zmieniamy tytuł. Zresztą jak pewnie widzicie, pewnie tutaj na dole, zależy jak oglądacie, <laughs> zrobimy sobie z tego pewnie warsztatówę i pokażę Wam, jak wygląda rowkowanie na frezarce ze stosunkowo <laughs> złożymi AP frezami marki VanHoorn. Zapraszam do oglądania. I na początek bardzo spokojnie, tylko pół D w głąb, szerokość wiadomo cała, frez dziesiąteczka leci. VC100 FZ 0.04. Na 1D, czyli 10 w głąb, 10 po szerokości, idzie całkiem, całkiem ładnie, bez większych problemów, spodziewałem się tego. Spróbujmy zrobić 1,5D, 15 w głąb. Jak widzicie, żaden problem, dalej ładnie, łapie w zwykłej RC, bez żadnych specjalnych oprawek i kombinacji. Spróbujmy teraz zmienić narzędzie na narzędzie o większym wysięgu. To miało 3D, 30, teraz narzędzie o wysięgu 35, ten sam frezik. I idzie i na pierwszy słuch nie ma żadnej różnicy, natomiast zaraz Wam pokażę, że różnica była. VC100 FZ 0.04 bez zmian. I te same przejścia widzicie tutaj podświetlone tym pierwszym frezem o małym wysięgu, czyli one szły jakby cichutko według wykresu dźwięku. Ale kiedy popatrzymy na tego freza o większym wysięgu, już jest wyraźnie głośniej. Tego nie słychać na nagraniu, ale to było słychać delikatnie na żywo, że jest ta różnica. Natomiast w dalszym ciągu dźwignął spokojnie, bez problemu, 1,5D, jakby nie przejął się tym. Zobaczmy, co będzie, kiedy mamy wysięg 4D, 40 mm. To już nawet na słuch słychać, że coś tam bzyczy, coś tam syczy, idzie znacznie brzydziej, ale dalej pół D bez problemu.
Zobaczmy, co się stanie na 1D, na 10 w głąb. Tak samo słychać, że coś tam syczy, ale generalnie idzie dalej ładnie. Znaczy się, nie czepiałbym się tej obróbki, powiedziałbym, jest w porządku. To co? Przewrócenie kostki na drugą stronę, domierzenie, splanowanie. Lecimy 2D, 20 w głąb. Rowek 20 na 10 od strzała. Ładnie. 22,5 w głąb. I lecimy pełne 25 w głąb. Całe ostrze. Na sucho, bez chłodziwa, bez nadmuchu powietrza, bez niczego. 25 na 10 rowek. VC 100, 400 na ząb poszło jak w masło. 3,5D wysięgu. Zobaczymy, jak sobie poradzi na 3,5D wysięgu, czyli na 35 mm wysięgu. Ta sama obróbka, te same parametry, to samo wszystko. Nie pokazuję Wam wykresu, ale jest różnica w głośności taka jak wcześniej. I niestety z erki lekko wysunęło narzędzie, więc to wysunięcie narzędzia sprawiło, że skrawaliśmy już tym, czym się nie skrawa. On dalej próbował, ale oczywiście nie dał rady. Także sorry, ja sobie to muszę szybciutko ogarnąć, ale wiecie, żeby dał radę bez problemu, no bo to tylko zabrakło ostrza skrawającego i oczywiście RK nie jest najlepszym rozwiązaniem do takich głębokich skrawań, lepiej było użyć chociażby hydraulika albo pewnie Weldona. Lecimy frezem wyciągniętym na 4D. I 22,5 w głąb ostatnie przejście.
Wykresy znów pokazały, że było troszkę głośniej, ale dalej przeszło bez większych problemów. Jak dla mnie obróbka kosmos. Jestem zachwycony tym, jak to sypało. I to jest właśnie ten katalog, akurat 2023, bo taki miałem, ale mój szanowny kolega Przemek, tutaj wyświetli Wam się do niego adres e-mail, powiedział, że zrobi jakąś promkę na te narzędzia. Ja Wam natomiast pokażę, co ja tutaj użyłem. VHVTR4, 126 strona. Co jest ciekawe, to narzędzie, które używałem, czysto teoretycznie nawet nie do końca jest narzędziem do stali. Ono jest raczej narzędziem do nierdzewek. Można je użyć, ale niekoniecznie. No i żeby nie było, <clears throat> tabela parametrów, tabela zastosowań. Producent mówi, że AP do 1D. Do 1D, do 2,5. Czekajcie, ja to muszę naprawić, bo ja nie wytrzymam. Długopis AP, AP, akurat długopis nie piszę, ale damy radę. AP 2,5D. I nie ma dyskusji. AP do 2,5D. No i teoretycznie przy takim slot millingu, przy AP zgodnym z narzędziem powinienem mieć 3 do 5 setek. Ja dlatego wybrałem 4 setki, bo uważam, że środek pola jest zawsze dobry i jest zawsze ok. A dlaczego wybrałem 100 metrów? Bo się bałem sztywności na tych dużych wysięgach. Natomiast wiecie, no i tak temperatury było dużo, no bo nie miałem chłodzenia. Także jeszcze raz, mail gdzieś tutaj się powinien pojawić. Przemysław Mazurek, przemysław.mazurek@planal.pl bez polskich liter, albo możecie napisać do mnie, ja mu prześlę. Zrobię jakąś dobrą promkę, mam nadzieję, że taką, że wyrywa z butów, tak samo jak to frezowanie wyrwało mnie z butów. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. Chociaż to nie był materiał nastawiony na edukację, to był bardziej materiał nastawiony na what the fuck, co się tutaj stało? Nie, słuchajcie, może u Was taka obróbka jest normalna, ale w świecie, w którym ja żyję, nikt tak nie puszcza tych narzędzi. I teraz właściwie zadaję sobie pytanie, czemu? Jakby, gdybym tylko miał nadmuch powietrza, no to zużywam całą krawędź równomiernie. Kurde, no po prostu totalny kosmos wydajnościowy, nie? Nie liczyłem, ile jest materiału usuwanego, ale to jakiś kosmos. Tak czy inaczej, dajcie znać, co sądzicie o tym, bo ja jestem dalej nabuzowany i nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Powiem to, co zawsze. Jeżeli materiał Wam się podobał, jak zawsze zapraszam do, no i widzicie, zapraszam do czego? Do lajkowania, subskrybowania, czy dzielenia się linkiem ze znajomymi, jeżeli oni też mogą nauczyć się czegoś nowego z tego materiału. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to w komentarzu i napiszcie, czy w ogóle widzieliście taką obróbkę, bo ja nie widziałem nigdy. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień. Master of Kittens.